W trakcie minionych dwóch dekad Wydział Teologiczny Uniwersytetu Szczecińskiego przeszedł znaczący proces rozwoju i ewolucji. Dziś wspólnie możemy świętować dwudziestolecie Wydziału Teologicznego. Jednak zanim to nastąpi i zanim zapoznacie się Państwo z dalszą częścią naszej relacji, przypomnijmy, od czego się zaczęło.
Na terenie obecnym, gdzie jesteśmy, a więc Pomorze Zachodnie i ziemia lubuska, były już studia teologiczne w seminariach duchownych, były tak zwane instytuty teologiczne. Powstała taka idea, żeby tutaj na tych terenach, w związku z tym, że jest Uniwersytet Szczeciński, powstał niezależny także Wydział Teologiczny, który by te wszystkie instytuty teologiczne, seminaria duchowne scalił i żeby można było studiować właśnie w Uniwersytecie Szczecińskim. I to się właśnie stało. Trzeba było mieć zgodę Kościoła, samego Watykanu, która nie była taka prosta ze względu na to, że był pewien opór ze strony Kongregacji do Spraw Wychowania Katolickiego, więc musiał interweniować sam Ojciec Święty Jan Paweł II wtedy jeszcze. Musiał się zgodzić na to także państwo, a więc rząd, czyli premier i minister edukacji i nauki musieli się zgodzić i dopiero jak się to wszystko udało scalić, to w roku 2004 w styczniu dopiero została podpisana umowa pomiędzy państwem a Kościołem, dzięki której został erygowany Wydział Teologiczny Uniwersytetu Szczecińskiego.
Byłem prorektorem do spraw nauki u rektora Chmielewskiego, który finalizował całość, ten ostatni etap powstania Wydziału Teologicznego, czyli te lata 2000-2003, trudne rozmowy ze stroną kościelną, trudne rozmowy ze stroną rządową. Ta trudność wynikała z tego, że trzeba było wszystkie interesy pogodzić i uzyskać pełną akceptację do tego pomysłu.
Środowisko lokalne, poza tym rektorzy tutaj uczelni szczecińskich, środowiska naukowe, wszyscy się opowiadali za tym, żeby teologia była na uniwersytecie. Kiedy papież wysłuchał tych argumentów, to powiedział: w Szczecinie musi powstać Wydział Teologiczny. To było decydujące. I tak to się wszystko zaczęło. Także 1 marca 2004 roku odbyła się uroczysta inauguracja. Rada Wydziału zasiadła w prezbiterium po mszy świętej. Także tu w kościele odbył się wykład inauguracyjny. Także była to niezapomniana chwila, piękna uroczystość.
23 października 2023 roku odbyła się uroczysta inauguracja 20 roku akademickiego na Wydziale Teologicznym.
Uroczystość rozpoczęła się od mszy świętej w kościele seminaryjnym prowadzonej pod przewodnictwem biskupa zielonogórsko-gorzowskiego Tadeusza Lityńskiego. Następnie uczestnicy wydarzenia przenieśli się do auli Wydziału Teologicznego w celu oficjalnego przyjęcia nowych studentów w poczet przedstawicieli uczelni oraz wspólnego przywitania kolejnego roku akademickiego.
Obchodzimy dwudziestolecie tego wydziału. A ten wydział, jako najmłodszy wydział teologiczny w Polsce, powstał dzięki temu, że była ogromna determinacja zarówno władz uniwersyteckich, jak i władz kościelnych, łącznie z inicjatywą Ojca Świętego Jana Pawła II. To on jest papieżem, założycielem tego wydziału, bo on powiedział, w Szczecinie musi być teologia i wydział teologiczny na uniwersytecie. Ze względu na nową kategoryzację wydziałów i instytutów badawczych w Polsce trzeba było się wykazać bardzo dobrą pracę w ramach trzech kryteriów. Po pierwsze, publikacje naukowe, po drugie, wpływ finansowy, czyli ilość zdobytych grantów i programów, które się przelicza na, że tak powiem, żywą gotówkę. I trzecie kryterium to wpływ na środowisko. I okazało się, że nasz Wydział Teologiczny przede wszystkim w publikacjach naukowych był tak wysoko, że ministerstwo przyznało nam kategorię A.
Uniwersytet Szczeciński miał bardzo dużą pulę kierunków i wiele możliwości. Również patrzyłam na to przy wyborze swoich studiów. No i lubię Szczecin, podoba mi się Szczecin i mam wielu znajomych tutaj. Również stąd pochodzę, więc trudno byłoby mi się odłączyć jakby z rodziną, ze znajomymi.
Przede wszystkim klerycy, ale również osoby świeckie. Między innymi możemy spotkać osoby takie jak ja, które z pasji studiują teologię, również osoby, które chcą zostać diakonami stałymi albo szafarzami nadzwyczajnymi. Chciałem po prostu poznać bliżej i lepiej zrozumieć wiarę, którą wyznaję, wiarę chrześcijańską. No i to jest taka moja pasja. Bo o dziwo, jeszcze tylko dopowiem, przychodząc tutaj i poznając teologię, wiele razy jestem zaskakiwany informacjami, które po prostu dla mnie jako osoby, która pasjonuje się kryminałem, to są takie odkrywcze. Tak jak czytamy kryminał, to po prostu zastanawiamy się, dlaczego coś się wydarzyło i podobnie mógłbym porównać do Pisma Świętego. Czytamy pewną historię, a okazuje się, że jej sens teologiczny jest dużo ciekawszy niż to, do czego przywykliśmy słuchając niedzielnych kazań.
Wydział Teologiczny Uniwersytetu Szczecińskiego jest wyjątkowy, bo to jeden z najmłodszych wydziałów uniwersytetu. To jest jeden element. Drugi element, że fantastycznie uzupełnia ofertę dydaktyczną naszego uniwersytetu. Jest elementem, którego tutaj na Pomorzu Zachodnim brakowało. Wydział Teologiczny jest to miejsce spotkań, debat, dyskusji, szukania porady, ale też jest to taki pewien element pomagający w rozwoju społeczno-gospodarczym. Cieszymy się, że właśnie taki wydział może funkcjonować w strukturze Uniwersytetu Szczecińskiego.
To właśnie w tym miejscu trwa nieustanny dialog pomiędzy Kościołem a światem nauki. Toczą się rozmowy pomiędzy rozumem a wiarą. Dowiedzieliśmy się, jak trudne i skomplikowane były początki powstania Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Szczecińskiego. Teraz, z perspektywy tych 20 lat, możemy stwierdzić, że zdecydowanie warto było zainwestować właśnie w tą perełkę Uniwersytetu Szczecińskiego. Jeśli możemy dołożyć coś od siebie z okazji 20. urodzin Wydziału Teologicznego, życzymy jeszcze więcej sukcesów, rozwojów i jesteśmy otwarci na to, co przyniosą kolejne lata funkcjonowania placówki.